Czy to tak ma wyglądać? Po drugie, moje zdanie zawsze było takie, żeby robić wszystko zgodnie z prawem i nie namawiam was do robienia niezgodnie z prawem, ale jeśli prawo jest głupie, no to czas najwyższy chyba troszeczkę przeanalizować te prawo, bo ktoś chyba popłynął i, że tak powiem, nie wiem, po, po, pomylił kilowaty z kilowatogodzinami i mu wyszło jakieś tam różne rzeczy i później zaczął to dodawać, odejmować, dzielić, mnożyć. Dzwonisz do takiej pani z P G E biednej, która tam siedzi i musi przyjmować te wnioski i się pytasz, proszę panią, ale dlaczego? Dlaczego ja mam to dodawać? Proszę panią, niech pani mi to wytłumaczy. Ona mówi, proszę pana, mam tabelkę i ja do tej tabelki muszę wpisać. Mnie nie interesuje, jak jest. Mam tabelkę i w tabelce musi być zapisane koniec, kropka. Czy to tak ma wyglądać? Przecież to jest w ogóle absurd totalny. Mówi tak, to tak, to jak ja do ciebie przyjadę i podłączę się do twojej ładowarki, bo mam taką ładowarkę D C z Siga, zresztą bardzo fajna, i będę chciał tobie oddawać do domu energię, to ty będziesz musiał zadzwonić do P G E i zgłosić, że magazyn energii dołączyłeś. Ale jak ja już wyjadę, to będziesz musiał zadzwonić do P G E i zgłosić, że właśnie wymeldowujesz ten magazyn. Później jak ja podłączę swój samochód i znowu będę oddawał do, do swojego domu energię, to znowu muszę zgłosić, że magazyn energii podpiąłem. Potem odpiąłem, podpiąłem, odpiąłem, podpiąłem, odpiąłem, podpiąłem, odpiąłem. Tak mam to robić? Jak chcecie, ja mogę zgłaszać. Ja mogę pisać codziennie wam po dziesięć pism. Obrobicie to? Jesteście w stanie to obrobić? A wiecie, że ja jestem nie jeden w tym kraju. Jest takich jak ja mnóstwo i oni też zaczną pisać. Dzwonić, odwoływać, podłączać, odłączać, podłączać, odłączać, podłączać, odłączać. Aż wam się kurna znudzi.